W pierwszym odcinku naszego cyklu o funduszach Unii Europejskiej przedstawimy możliwości wsparcia dla osób młodych w wieku od piętnastu do dwudziestu dziewięciu lat finansowane z programu Wiedza, Edukacja, Rozwój oraz Inicjatywy dla Młodych. Jeśli masz ponad piętnaście lat, ale nie ukończyłeś jeszcze trzydziestego roku życia i spełniasz łącznie trzy warunki. Nie pracujesz, jesteś osobą bezrobotną, bierną zawodowo lub poszukującą pracy, niekoniecznie zarejestrowaną w Powiatowym Urzędzie Pracy, nie kształcisz się, nie uczęszczasz do szkoły podstawowej, gimnazjum, szkoły zawodowej średniej, policealnej ani wyższej, nie szkolisz się i w ciągu ostatnich czterech tygodni nie uczestniczyłeś w pozaszkolnych zajęciach finansowanych ze środków publicznych, krajowych lub unijnych, których celem jest uzyskanie, uzupełnienie lub doskonalenie umiejętności i kwalifikacji zawodowych lub ogólnych potrzebnych do wykonywania pracy, to dzisiejszy odcinek będzie dla Ciebie kopalnią wiedzy. Jeżeli jesteś osobą dojrzałą i masz dzieci lub wnuki w wieku od piętnastu do dwudziestu dziewięciu lat, które spełniają warunki pokazane przed chwilą, zostań z nami, a zdobyte informacje przekaż prosimy bliskim Ci młodym osobom. Na końcu pokażemy też adres strony internetowej, gdzie osoby młode będą mogły znaleźć nagranie tego odcinka, aby w dowolnym, dogodnym dla siebie czasie obejrzeć go w internecie. Osoby młode w wieku od piętnastu do dwudziestu dziewięciu lat mają trzy ścieżki wsparcia, z których mogą skorzystać. Pomoc udzielana za pośrednictwem ochotniczych hufców pracy służy zdobyciu zawodu, a następnie zatrudnienia. Wsparcie dla osób niepracujących udzielane przez instytucje rynku pracy, zarówno publiczne, czyli powiatowe urzędy pracy, jak i prywatne, na przykład agencje zatrudnienia czy instytucje szkoleniowe. Projekty dla osób młodych, które chcą założyć własną działalność gospodarczą. Obecnie w ochotniczych hufcach pracy w całym kraju trwa rekrutacja do dwóch projektów: Akcja Aktywizacja i Obudź swój potencjał. Opowiemy o nich dokładnie w dalszej części programu. Osoby niepracujące w wieku poniżej trzydziestu lat mogą skorzystać ze wsparcia powiatowych urzędów pracy lub organizacji pozarządowych i prywatnych firm realizujących projekty finansowane ze środków funduszy Unii Europejskiej. W obu przypadkach jako uczestnik projektu będziesz miał zapewnioną kompleksową pomoc. Na początku przeprowadzi się analizę Twojej obecnej sytuacji, zbada Twoje predyspozycje i możliwości, a następnie dostaniesz tak zwany indywidualny plan działania, który w kolejnych krokach opisze ścieżkę kariery i kroki zmierzające do poprawy Twojej sytuacji na rynku pracy. Indywidualny plan działania może zakładać, że potrzebne Ci będzie doradztwo zawodowe w zakresie wyboru zawodu zgodnego z posiadanymi przez Ciebie umiejętnościami i możliwościami, a także pomoc w planowaniu kariery zawodowej. Wskazanie ofert pracy, czyli będziesz mógł skorzystać z usług pośrednictwa pracy. Sfinansowanie dla Ciebie wysokiej jakości szkolenia kursu zawodowego lub studiów podyplomowych, aby pomóc Ci w nabyciu lub podniesieniu posiadanych już kwalifikacji zawodowych i kompetencji społecznych poszukiwanych przez pracodawców.
Zorganizowanie dla Ciebie stażu lub praktyki zawodowej u pracodawcy, abyś zdobył niezbędne doświadczenie zawodowe, którego brak jest dla Ciebie dużą barierą w znalezieniu pracy. Wsparcie Twojej mobilności zawodowej. Na przykład w celu podjęcia pracy w innym mieście możesz uzyskać pomoc finansową na zagospodarowanie się w nowym miejscu w kwocie około sześciu tysięcy złotych. Jeśli masz pomysł na własny biznes, jesteś kreatywny i przedsiębiorczy, możesz skorzystać z dotacji w wysokości do około dwudziestu trzech tysięcy złotych udzielanej za pośrednictwem powiatowych urzędów pracy lub instytucji realizujących projekty finansowane ze środków Unii Europejskiej dla osób młodych. Jeżeli potrzebujesz większej kwoty pieniędzy na start swojej firmy, skorzystaj z programu Pierwszy Biznes Wsparcie w Starcie, gdzie w ramach nisko oprocentowanej pożyczki udzielanej przez Bank Gospodarstwa Krajowego będziesz mógł wykorzystać nawet do osiemdziesięciu trzech tysięcy złotych. W dalszej części naszego dzisiejszego programu przedstawimy szczegółowe informacje o każdej z omówionych pozycji.